Ech, przecież ona nic nie robi, też mógłbym być popularny, to takie łatwe. Dodaj 1263 posty na IG, 703 filmy na YouTube, dodatkowo kilkaset TikToków i powiedz to jeszcze raz. Moim zdaniem ona ma rację. Ona ma rację z tym przekazem, ale bardzo źle to podała. Bo kurwa nie czajcie, jakby osiągnąć to, co osiągnęła Wersow, jest bardzo ciężkie. Na koniec dnia jest jedyną taką osobą w tym kraju. Nie wiem, czy ktoś jest mocniejszym brandem wśród dziewczyn niż Wersow. Trzeba być dziewczyną i dobrego bolca mieć. Jest stary dużo dziewczyn i dużo dziewczyn swoich chłopaków, które jednak nie osiągają tego, co osiągnęła Wersow. Ja wam wytłumaczę, o co chodzi, bo ona ma rację, tylko to jest mega źle przedstawione i więc troszkę to trochę wychodzi tak, jakby, wiesz, jakby odklejona multimilionerka przyszła powiedzieć, że ma ciężko w życiu, na co każda rozumna osoba jej odpowie: mordo, ciężko w życiu to ma pielęgniarka albo chirurg, bo codziennie musi patrzeć albo stawać w szranki ze śmiercią i raz mu się uda, raz mu się nie uda, to jest dopiero obciążenie. Albo ciężko to ma samotna matka czwórki dzieci, bo codziennie rano musi się zastanawiać, co tym dzieciom da na obiad. Więc jakby pod tym względem no to jest bezapelacyjne, że no też zależy, jak do tego podejdziesz. Więc jeśli podchodzisz do czegoś takiego, kto ma ciężkie przeżycie w tym życiu, ubranie się, zapłacenie za media, nie wiem, spłata jakiegoś kredytu, okresowe wakacje, komu ciężej to przychodzi, no to z racji majątkowej to na pewno tym innym ludziom, którzy nie są Wersow, ciężko to przychodzi. Ale jak spojrzysz na to, że jest nie wiem ile setek tysięcy osób w tym kraju, które próbują wyżyć z internetu i jednak ona stoi nad nimi wszystkimi i patrzy na nich z góry, z racji tego, że ona musi to robić trochę lepiej, czy odnaleźć się w tym trochę lepiej, no coś musi robić lepiej od tych wszystkich osób, no to bezapelacyjnie jest to ciężkie, bo jest liderką jakby tak pokaźnej grupy osób, która jest na szczycie. Więc no, ja uważam, że to jest, zależy, jak na to spojrzysz, bo możesz na to spojrzeć i to wyśmiać, jak podejdziesz do tego, o kurwa, bogata dziewczynka z torebką Louis Vuitton nie wie, co to jest ciężkie życie. Okej, możesz mieć rację, ale tak jak mówię, no zależy, jak na to spojrzysz, nie? Znaczy to, co ona napisała, ma taki lekko roszczeniowy vibe. Ja wam powiem, że na koniec dnia bycie osobą na taką skalę popularną jak ona ma bardzo dużo minusów, jest pod wieloma względami bardzo ciężkie, tylko nie będziesz w stanie tego wytłumaczyć ludziom, którzy nie mieli styczności z tym, bo te osoby uważają, że jak na koniec miesiąca i tak grube przelewy wchodzą, no to jakby wszystko inne nie istnieje. Potem paradoksalnie te same osoby powiedzą, że pieniądze szczęścia nie dają i jakieś tam, że uczucia są ważne, no whatever, nie? To już nawet już bazując na tym, to jest strasznie stresujące życie. Porównanie pracy człowieka, który pracuje na przykład na produkcji, z nagraniem filmu, jak jedziesz kupić ubrania w sieciówce. No ale to dlaczego zamiast pracować w fabryce nie pojedziesz kupić ubrań w sieciówce? Jakby Kurwa, no tak jak mówię, wy nie zrozumiecie, co się dzieje w jej głowie i co się dzieje w jej otoczeniu, bo nie jesteście nią. Ja też nie czuję się osobą biegłą do tego, żeby w jakiś sposób Wersow bronić, bo kurwa, nic mi to nie da. A ja też czuję, że tego ludziom nie wytłumaczę, więc może się to wiązać tylko i wyłącznie z hejtem. <laughs> Nie wiem w sumie po co się na ten temat wypowiadam, ale spróbuję wam powiedzieć. W momencie, kiedy piastujesz taką pozycję jak Wersow, to twoimi największymi problemami są oczekiwania ludzi i permanentne kurwa poczucie lęku. I tak to wygląda. No dobrze, ale jak wy postać Weroniki Sowy sprowadzacie do tego, że robi loda Frizowi, no to ja nie wiem, o czym mamy rozmawiać. Czemu lęku? Stary kurwa, to jest bycie topowym influencerem w tym kraju, ona jest kurwa jeszcze wyżej niż ja sobie mógłbym nawet to wyobrazić. To jest kurwa dopiero stres i lęk. Jakby nie istnieje moment, w którym ty wyjdziesz z domu, kurwa, i ktoś się od ciebie odpierdoli. Jakby no nie ma nawet takiej kurwa fizycznej możliwości. I teraz tak, jak wyjdziesz i będziesz źle wyglądać, bo nie wiem, bo masz okres i napuchłaś, to nagrałem na ciebie 5 TikToków, kurwa. Jak źle się uśmiechniesz albo nie tak zareagujesz, jak ktoś do ciebie podejdzie, to masz 30 artykułów. Jak nie będziesz wystarczająco uśmiechnięta, to źle, jak będziesz wystarczająco uśmiechnięta, to też źle. Nie wiem, wczoraj w sumie grała koncert, więc pewnie wiąże się te przemyślenia wiążą się z tym, że wyjdzie, zaśpiewa. Jak zaśpiewa źle, jest problem. Jak zaśpiewa dobrze, to w sumie i tak nie jest Whitney Houston, więc kurwa, niech zamknie mordę. No i tak dalej, i tak dalej. No kurwa, ją pewnie stres wpierdala od środka, tylko ona bardzo źle prowadzi ekspresję swoich emocji i to tyle, nie? Zobaczcie, ile było na przykład przypadków, gdzie jacyś psychopaci wzięli się na znane osoby, nie? Nawet chyba jakaś Miss Polski zginęła w taki sposób, że jakiś psychopata ją prześladował, jakby, wiesz, to się dzieje, nie? Więc ekspozycja, i to jest właśnie nasza różnica pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi, bo w Stanach Zjednoczonych na koniec dnia, jak jesteś osobą eksponowaną na cały kraj, to masz wystarczająco pieniędzy, żeby mieć 60 ochroniarzy dookoła siebie i mieszkać kurwa na takim odludziu wśród ludzi takich jak ty, że no dosłownie graniczy z cudem, żeby ktokolwiek do ciebie mógł randomowy podejść, nie? W Polsce nie, no mają trochę lepsze samochody, może trochę lepszy dom, ale to nie idzie w parze, to nie jest proporcjonalne. Oczywiście mówisz teraz o Agnieszce Kotlarskiej, do tej pory jej córka i mąż ukrywają się, boją się, że morderca dopadnie jej córkę. No właśnie. Ona nie ma łatwego życia. Pod względem finansowym ma, pod względem oczekiwań, presji i tego wszystkiego ona nie ma łatwego życia. I za każdym razem, jak ktoś na koniec dnia mówi, o ja też mogę wrzucać posty na Instagrama i nagrać filmy na YouTubie, chuj nie praca, to zacznij robić, no zrób to lepiej od niej. Jeśli to jest chuj nie praca, no to zrób to lepiej od niej i tyle. Tylko jak twoja następna riposta polega na tym, ale ja i nie wymieniasz czegoś, co uważasz, że jest kluczowe, czyli nie wiem, ja nie znam Friza, ja nie mam czegoś tam, to zaczynasz szukać wymówek. Co prywatnie o niej sądzę? Wiesz co, ja miałem szczęście czy możliwość, nie wiem jak to nazwać, raz w życiu Z nią rozmawiałem przez 11 sekund. I było to na tym pierwszym koncercie ekipy takim dużym, nie? Co jeszcze była ta stara ekipa, oni tym helikopterem przylecieli, to sprzedawali te paczki takie, tam jakieś syfy były z AliExpress za 6 zł i oni taki mega koncert zrobili i tam była się też był ten złoty ticket. No to ja na to pojechałem i potem po tym koncercie iluś tam influencerów czy jakichś tam swoich znajomych zaprosili do takiego pubu, ja tam byłem. Wcześniej to chyba się z nikim na oczy nie widziałem z tej ekipy. Kiedyś z Frizem rozmawiałem chwilę na jakimś fejmie, jak się Minimax z Kruszwilem bił. No Friza to ja w sumie pierwszy raz miałem z nim styczność tam, nie wiem, w 2012 czy 2013 roku, bo jak on jeszcze miał jakiś mikrokanał na YouTubie, to się do mnie odezwał, więc ja z nim chwilę porozmawiałem, potem też z nim kiedyś Fortnite'a grałem, no ale z Wersow się nie znałem, no bo on wtedy z Kingą był, nie? Jak on tego Fortnite'a streamował. Więc no, powiedziałem mi cześć i tak dalej, nie? No nie wiem, ja też nie jestem taką osobą, która chodzi za ludźmi tylko po to, żeby trochę przy nich postać. Z Frizem boksera biłeś, pamiętam. No, to było na fejmie. Czy ja żyję w ciągłym lęku przy tak dużym poziomie popularności? Wiesz co, myślę, że też bycie mężczyzną a kobietą jest trochę inne, nie? Wiesz, jaka ona musi w ogóle być, jakby Wersow i tak ma przetyrany czosnek, kurwa, przez to co... No też pewnie przez trochę ze swojej winy, bo ona lubi sobie taki post, kurwa, nie zero-jedynkowy wstawić, którzy albo jakąś wypowiedź popełnić, którą jej ludzie wyciągają, tylko nadal to wszystko się dzieje przez to, że ona jest najważniejszą i największą influencerką w tym kraju. Więc no, jakbym ja powiedział, to bym napisał, to jakby nikt nawet pania by o to nie dał. Jak ja bym powiedział 5 lat temu, że Black mi pomaga z kondycją, to nawet nikomu by się tego szotować nie chciało. Jakby rozumiesz, o co chodzi. Więc jest ileś osób, z racji tego, zawsze jak ktoś jest liderem, to jest ileś osób, które czeka, aż ten lider zrobi coś, do czego można się przyjebać. A ona sobie potem nie radzi z reakcją tłumu. A co ty miałeś z nimi aferę kiedyś? Kurwa, aferę, nie aferę. Jak była ta cała afera słówkowo-wardęgowa odnośnie loga. Właśnie to też jest stary niesamowite. Jak ja bym zapalił logo i Wardęga by nagrał film, to moi widzowie by na to spojrzeli i powiedzieli się nie bał i zajebał. Chuj ci w dupę, druid. I kurwa nie byłoby afery, nie? <laughs> Jakby dosłownie kurwa, kogo by to interesowało, że jakieś logo zapaliłem. No dosłownie by tak było, się nie bał i zajebał, kurwa, miłego dnia. Przestań nagrywać filmy, kurwa, <laughs> dziadek. No, jak tam wtedy cały internet na tą Wersow siadł, to Wersow z Frizem taki klip opublikowali i Friz trzymał chyba Wersow przy jakimś balkonie, tak, ten. No ja to oglądałem i tak kątem oka sobie patrzę na czat i na tym czacie ktoś tam napisał, że Karol był o krok od rozwiązania wszystkich problemów ekipy, nie? Jakby w takiej konotacji, że po prostu musiał ją wyrzucić przez ten balkon. No ktoś to jakoś kurwa krzywo zszotował, whatever, poszło to tam w świat, nikt to nie ten, no to pewnie Friz to zobaczył. Ja wam powiem tak, że kurwa z perspektywy, jakby dwufazowo jestem w stanie spojrzeć na ten problem z perspektywy czasu, bo z jednej strony kurwa wiesz, siedzi sobie ten Karol w domu, widzi coś takiego i się po prostu go Po prostu już w jakiś sposób ta kurwica przechodzi ludzkie pojęcie, no bo tak na to patrzy, mówi, no kurwa, ile mogą tą Weronikę kurwa kopać, więc się wkurwił, wystrzelił mu testosteron i napisał, że mi liścia strzeli, nie? Tylko z drugiej strony ja też na to patrzę i kurwa, jak z kimś rozmawiam normalnie, ponadto, że overall wyszło, że to nie do końca było tak, jak on to sobie zobaczył i z drugiej strony mnie wkurwiło to, że w momencie, kiedy ja z kimś rozmawiam i jakby jest normalnie, to mógł kurwa napisać zamiast jak cię spotkam, to masz liścia, to napisać, ty słuchaj kurwa, chujowo się zachowałeś, wiesz co, nie powinieneś tak robić. No to ja bym wtedy napisał, nie mordo, zobacz, ja tu z czatu przeczytałem, to nie jest tak, że ja hypowałem ten temat, ten. Więc jakby potem się to tam wygasiło, no ale nie wiem, no mnie wkurza coś takiego, że wiesz, z kimś rozmawiam normalnie, kurwa, ktoś zamiast się zapytać, co się wydarzyło, albo powiedzieć, kurwa, zachowałeś się jak frajer i tyle, to mi jakimiś liściami grozi, nie? No to ja potem memowałem tego liścia trochę tam. On mi potem followa na Instagramie zabrał, to mówiłem, że mi zabrał followa na Instagramie, że już nie jesteśmy kolegami. No i tyle, no ale to już też lata temu było, zadzwonił kiedyś, Freeze pojechał na aferki do Boxdela i zadzwonili do mnie, jakoś sobie tam wyjaśniliśmy, to nie ma raczej spiny, nie? Też nie musiałeś tego czytać? No nie musiałem tego czytać, no jakby, ale zostało to wyjaśnione, myślę, że już nie ma tutaj jakiejś spiny. Bardzo mnie po prostu poruszyło to, że ktoś pomyślał, kurwa, że ja jego dziewczynie życzę śmierci, nie? Jakby, no nie wiem, no też kurwa, było to, nie wiem, 5 lat temu, dajcie mi spokój, no whatever, jakby nic się nie stało, nikt nie umarł, na szczęście, <laughs> na szczęście nikt nie umarł. Więc nie ma jakichś tych, nie? Tak, potem wrócił follow na Instagramie i jesteśmy kolegami. Wczoraj zresztą byłem na festiwalu ekipy, dobrze się bawiłem na koncercie Wersow. Dobra, więc na koniec dnia, kończąc temat Wersow, bo też mi się nie chce o tym rozmawiać całe życie. Ja uważam, że ona bardzo często źle dobiera słowa, pewnie w przypływie jakichś emocji, czy coś, nie wiem, może wczoraj coś jej nie poszło czy przeczytała jakieś niemiłe komentarze po wczorajszym jej występie. Ja uważam, że ona i tak mocno sprogresowała, jeśli chodzi o śpiewanie. Dało jej się słuchać, czego nie mogę powiedzieć o niektórych osobach, których potem występy miałem okazję ujrzeć na żywo i tyle, no. Kurwa, ja uważam, że to, co ona czasami wrzuca, jest nierozsądne, bo pomimo tego, że jest drugie dno, w którym ja się zgadzam z tym drugim dnem, to dużo prościej jest kogoś takiego jak ona obśmiać, wyszydzić i po prostu no, w taki sposób potraktować, jak ją ludzie traktują. Więc tyle, no jakby nic to nie zmienia na koniec dnia. No. Uważam, że połowicznie ma rację, nie? Że żadna z tych osób, która się z niej śmieje, nie byłaby w stanie osiągnąć z takimi samymi możliwościami, które miała ona nawet, 1/3 tego, co ona osiągnęła. Bo po prostu do tego też się trzeba nadawać. Wystarczy odpowiednio dobierać słowa, nie pisać, że TikToki, filmy i story to ciężka sprawa. Ale podczas gdy stare TikToki, filmy i story to ciężka sprawa, bo ona poza tym nic nie robi, kurwa, jest gdzie jest, więc ty też mając ten telefon i kamerę, kurwa, powinieneś osiągnąć to samo co ona, a jednak nie osiągasz. Właśnie i to też jest przekleństwo obecnych czasów, bo to jest duży plus, ale też niesamowity minus. Dużym plusem jest to, że ja za pośrednictwem tego telefonu, jak coś zrobię, używając tego telefonu, to mogą mnie znać na całym świecie, mogę być lubiany i mogę zarobić giga pieniądze.
Za pośrednictwem tego czegoś, co waży, nie wiem, z 200-300 gram, nie wiem, ile telefon waży. Więc dla ciebie, kurwa, jeśli ona też używa tego telefonu, to kurwa, ona go używa trochę lepiej od ciebie, rozumiesz? To jest duży szereg czynników, który złożył się na jej sukces? No nie, ale wy wszystko sprowadzacie do tego, że ona za pośrednictwem telefonu wrzuca story i każdy może wrzucać story. No to wrzucaj story, kurwa, kto ci broni? Ma ładny dom, też chcesz mieć ładny dom, wrzucaj story. No kurwa, no jaki jest kurwa problem? Powiem tak, więcej osób jest w stanie skutecznie leczyć ludzi. Ja wiem, że to jest niepopularny take, ale więcej osób jest w stanie leczyć ludzi, bo lekarzy koniec końców jest ileś kurwa tysięcy, a Wersow jest jedna, no nie? To też jest niesamowite, no. Gdzie mamy dookoła siebie 50-osobowej ekipy, ale to jest wszystko stare, to 50-osobowa ekipa to jest rzecz nabyta. Ona nie startowała w 50-osobowej ekipie. Oni kurwa wystartowali w wynajętym mieszkaniu, robili najprostsze rzeczy, mogłoby się wydawać, tylko robili je na tyle dobrze, że teraz mają 50-osobową ekipę. Ty też nie możesz przyjść i powiedzieć, o kurwa, tak jak Max Verstappen prowadzi samochód, to ja też bym potrafił, jakby mnie Red Bull zakontraktował. No dobra, ale najpierw przebądź tą drogę kurwa Maxa Verstappena, nie wiem, wygraj jakiś karting, pokaż się gdzieś, pokaż talent i wtedy może ci kurwa dadzą pojeździć w Formułą 1, no. Do momentu, kiedy kurwa do wszystkiego będziecie w życiu podchodzić tak, a bo się nie da, bo to, albo freeze, albo tamto, albo 50 osób, to kurwa siedź w domu, kurwa, czy na tej taśmie, czy gdzieś, gdzie tam kurwa siedzisz, kurwa użalaj się, że kurwa inni mają, ale nie zasługują. To zrób coś też, żebyś kurwa zasługiwał. Wczoraj taki ziomek do mnie podszedł do mnie taki ziomek na tym festiwalu ekipy i dał mi taką nalepkę, no i tam z tyłu było napisane, jak on się nazywa i że za 5 lat wejdzie na Mount Everest. Popatrzyłem na to i mówię, a czemu dopiero za 5 lat? No mam 16 lat. No i pewnie jeszcze trzeba się przygotować, nie, do tego. Tak mówię, no dobra, no to powodzenia, nie? I potem tak sobie jadę windą, bo zjeżdżałem windą w dół, że stamtąd już wyjść. To myślę, kurwa, fajnie, nie? To jakby przynajmniej ziomek ma cel. Zamiast siedzieć, kurwa, jęczeć, kurwa, że jakbym miał pieniądze pateca, to też bym kurwa był na Mount Everest, bo szerpowie to cię wnoszą. Ja p***dolę, jaka albo ta Zosia ostatnio, ta Zosia, co chyba ma 17 czy 18 lat i wchodziła na Mount Everest. O kurwa, pieniądze od starego, ja p***dolę, kurwa, szmata, o. To nie, to po prostu masz cel i kurwa to robisz, no. Tam ci będą szczekać, a ty po prostu tam wejdziesz. Przecież chuj nie strzelił. I tak szczerze, kurwa, wczoraj przez 10 minut myślałem o tym kolesiu, widziałem go 10 sekund, ale myślałem chwilę o tym kolesiu, mówię, kurwa, fajnie jakby rzeczywiście za te, nie wiem, 5, 6, nawet 10 lat wejdzie na ten Mount Everest, kurwa, i tak mi się miło, kurwa, zrobi, że on już ileś lat temu, kurwa, postanowił, że to zrobił i to rzeczywiście zrobił. I życzę mu, kurwa, powodzenia. Stary, całe życie polega na tym, że jeśli patrzysz na kogoś, kto osiągnął sukces i twoim zdaniem byłbyś w stanie zrobić to lepiej albo tak samo, to zacznij to kurwa robić. No zacznij to robić i też dojść do tego pułapu. Ale siedzieć i myśleć, że ja też tak mogę i nic z tym dalej nie robić, to ja nie wiem, to obrażasz samego siebie, czy obrażasz kurwa mój czas. Bo mi się to, przepraszam bardzo, ale mi się to kojarzy z ludźmi, którzy na kacu kurwa pójdą rano do pracy, zrobią tą pracę na odpierdol, wrócą do domu i odpalą telewizor. I w zależności kogo w tej telewizji będą pokazywać, to kurwa, o, ten jest śmieciem, ten kurwa nic nie potrafi, ten to w ogóle debil. Wypije do tego 4 browary, wyłączy telewizor, pójdzie spać. Kurwa. I rano też na takim jeszcze trzepniętym kurwa półkacu pójdzie znowu do pracy i znowu będzie robił do odpierdol. No to kurwa stary, i znowu potem wróci i odpali ten telewizor. Jakby nie wszyscy, okej, ja się zgodzę z tym, że nie wszyscy mają równy start w życiu, bo na pewno tak nie jest, ale kurwa, wrócisz z tej pracy, nie podoba ci się ta praca, to zamiast siedzieć i nienawidzić wszystkich dookoła, bo im wyszło, nie wiem, stary, dokształć się w czymś, przeczytaj coś, spróbuj. No ale jak wolisz kupić czteropaka, kurwa, odpalić telewizor, nienawidzić wszystkich, no to ja też nic na to nie poradzę.